Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na polecane zestawy komputerowe na październik 2022. Od razu dodam, że nie znalazły się tutaj nowe procesory Ryzen 7000. No ile same procki wycenione są całkiem sensownie, o tyle koszt całej platformy jest bardzo wysoki ze względu na drogie płyty z chipsetem X670, do tego dochodzą jeszcze ceny pamięci DDR5. Stąd też poczekam do przyszłego miesiąca, jak pojawią się płytki B650 i wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zapasem też premiera nowych procesorów Intel 13 generacji, no na to trzeba poczekać. Nowe karty graficzne Nvidia, AMD, aczkolwiek tutaj będą z pewnością na początku te topowe, najdroższe modele, także też czekamy, co się będzie działo w najbliższym czasie. Ok, przechodzimy do polecanych. Zacznę oczywiście od komputerów opartych o procesory Ryzen, czyli podstawkę AM4. Pierwszy zestawik za 3300 zł z Ryzenem 5 5500, do tego GTX 1660 Super. Spokojnie na tym zestawie pogracie sobie w 1080p na ustawieniach bardzo wysokich lub też nawet ultra, w zależności od gry. Do tego 16 GB pamięci RAM, 3200 MHz, płytka B450M, jedna z tańszych, aczkolwiek bardzo sensowna, w standardzie Micro ATX Asus Prime. W zupełności do tego procesora ona wystarczy. Dysk SSD NVMe o pojemności 1 TB, generalnie w jednym tylko zestawie, ale o tym później, jest mniejsza pojemność, wreszcie właśnie po 1 TB, bo gry dzisiaj ważą na tyle dużo, że moim zdaniem nie ma sensu bawić się w mniejsze pojemności. No chyba że gracie w mniejszą ilość tytułów, to wtedy jak najbardziej ok. Do tego zasilacz L3, Vero L3 Silentium PC o mocy 500 W i obudowa Krux Odys. Wprawdzie mamy tylko jedno śmigło na tyle 120 mm, ale cały przód jest dobrze, znaczy cały przód jest wentylowany, bo posiada siatkę, także z temperaturami przy takiej konfiguracji problemu być nie powinno. Zestaw za 3800 zł, również Ryzen 5 5500, ale mocniejsza sporo karta graficzna, bo RX 6600 od Sapphire za niecałe 1700 zł. W zestawieniu też nie pojawią się żadne karty 6600 XT, bo ich po prostu nie ma na stanach magazynowych. Są 6650 XT, ale one znowu są zbyt drogie w porównaniu do tego, co oferują, jeżeli chodzi o wydajność. Zasilacz 500 W, także również tutaj mocy będzie aż nadto. Dalej, 4300 zł, też Ryzen 5500, ale mocniejsze, szybsze pamięci. Patriot Viper 3600 CL17, ponieważ dałem też mocniejszą kartę graficzną RTX 3060 Gigabyte Eagle za 2050 zł. Ta karcioszka jest wydajniejsza od RX 6600 z pewnością, no i też ma lepszą wydajność w ray tracingu. Przypomnę o DLSS, który jest zaimplementowany w ponad 120 chyba bodajże tytułach. Wprawdzie RX-y mają wsparcie dla FSR 2.0, ale tych gier z tą funkcją jest sporo mniej w porównaniu do DLSS.
Celowo też nie dawałem w zestawieniu RTX-ów 3060 Ti, także zobaczcie, że przepaść cenowa pomiędzy tym zestawem a kolejnym jest całkiem duża. Dlatego, że różnica w cenie między 3060 Ti a 3070, która w następnym zestawie będzie, jest na tyle mała, że moim zdaniem warto do 3070 dorzucić. Oczywiście, gdybyście takiego budżetu nie mieli, to wiadoma sprawa, że tutaj możecie sobie ten gap wypełnić. Aha, w przypadku tego zestawu jeszcze za 4300 mamy mocniejszy zasilacz Vero L3 600 W i pozostałe podzespoły, no nie takie same, bo mamy jeszcze też lepszą obudowę troszeczkę, dwa śmigła w komplecie, Crux Astral, do tego jeszcze paseczek z RGB dla osób, które się czymś takim jarają. Obudowy generalnie ostatnio dość mocno podrożały, nie wiem dlaczego, ale ceny są wyższe. Ok, 6100 zł z Ryzenem już 5600, czyli procek sporo wydajniejszy. Też inna płyta główna z chipsetem B550, moim zdaniem cały czas jeden z fajniejszych mobasów na tym chipsecie. Spokojnie na nim posadzić możecie procesory ośmiordzeniowe i nie będzie z tym najmniejszego problemu. RTX 3070, wersja od Zotaca, taniej bodajże była tylko wersja karta od Inno 3D, około 150 bodajże złotych. Możecie oczywiście sobie taki model wybrać, aczkolwiek Zotac moim zdaniem będzie kartą cichszą i zdecydowanie lepiej wykonaną. Do tego procesora dałem jeszcze Silentium PC Fera 5. Box wprawdzie sobie spokojnie z tym prockiem poradzi, ale będzie głośnawo i nie będzie zbyt chłodno, także warto w coś niereferencyjnego zainwestować. Można pokusić się nawet o Spartana 4 Max. Ten będzie kosztował około 30 zł taniej. Obudowa większa już. Silentium PC Astrum AT6V TG Pure Black. Niestety nie było mojej ulubionej obudowy, czyli Regnum RG6V TG, ale to jest bardzo podobna konstrukcja. Ten przód nie każdemu może się podobać z takimi, nie wiem, błyskotkami na przodzie. No ale mówię, Regnuma nie było, także dałem coś w zamian. Pamiętajcie, że jeżeli chodzi o obudowy, tutaj wybierajcie też je pod swoim kątem, choćby wyglądu właśnie, czy też funkcji, które potrzebujecie. Czy mamy mieć USB typu C, czy nie mamy mieć USB typu C, ile mamy mieć portów na panelu wyjść, tak dalej, tak dalej. Zasilacz Crux Generator 650 W, certyfikat 80 plus Gold, japońskie kondensatory Nichicona, Nippona, pięcioletnia gwarancja producenta, przetwornica DC-DC i w pełni modularna jednostka. Ok, tyle jeżeli chodzi o zestawik za 6100, teraz 8300 zł z Ryzenem 7 5700X. Ta sama płyta główna, jak mówiłem, ona spokojnie sobie poradzi z ośmiordzeniówką, nie będzie problemu z sekcją zasilania. I to połączyłem z RTX-em 3080, akurat od Gigabyte'a, 3 wentylatorowa konstrukcja, jeżeli chodzi o chłodzenie, 4400 zł, jeden z najtańszych RTX-ów, który znalazłem.
Zasilacz mocniejszy jak poprzednio, bo 850 W. Wprawdzie tutaj 750 spokojnie by wystarczyła, ale dałem lekki zapas, gdybyście ewentualnie sobie chcieli w przyszłości wsadzić mocniejszą kartę. Nadchodzą nowe RTX-y, przypomnę, i nowe karty AMD. Mocniejsze też chłodzenie na tego Ryzena, bo Fortis 5 od Silentium PC. Fera 5 wprawdzie by sobie poradziło, ale mogło być troszeczkę głośnawo. Ten procek wprawdzie się nie grzeje jakoś bardzo, bo ma TDP na poziomie 65 W, ale moim zdaniem warto te kilkadziesiąt złotych, 50 złotych dorzucić do właśnie Fortisa 5. I ostatni zestawik też z Ryzenem 5700X, ale z kartą RX 6950 XT, czyli typowo pod 4K. I tutaj gdybyście w 4K grali, nawet można się pokusić o Ryzena 5 5600, wiadomo, że tam spada rola procesora, liczy się wydajność karty graficznej i 5600 też sobie spokojnie w takiej konfiguracji w 4K właśnie będzie radził. Pozostałe podzespoły są dokładnie takie same jak poprzednio. Tutaj na tym Ryzenie możecie spokojnie pokusić się, żeby te pamięci Patriota pocisnąć na wyższe taktowanie 3733 z opóźnieniami CL16, CL17 spokojnie powinno być to możliwe. 3800 też wchodzi w grę, aczkolwiek no pamiętajcie, każde pamięci kręcą się inaczej i też nie każdy procesor 3800 potrafi przyjąć tak, aby nie było powiedzmy spadków wydajności. Chodzi oczywiście o dzielnik Infinity Fabric względem taktowania pamięci. Tak wygląda sprawa, jeżeli chodzi o polecane zestawy komputerowe AMD. Przypomnę, tutaj możecie sobie pomiędzy 4300 a 6100 wsadzić kartę graficzną RTX 3060 Ti, gdybyście nie mieli budżetu na 3070, 70, tam różnica w cenie to jest około 300 zł. No i przechodzimy do Intela. Pierwszy zestaw za 1400 zł, multimedia, praca biurowa. Nie jest to komputer do gier zdecydowanie. Pentium G 6400, do tego 8 GB pamięci RAM. W zupełności do tych zastosowań wystarczy. Mniejsza też pojemność dysku SSD 512 GB. Wiadomo, tutaj nie będziecie instalowali gier, więc moim zdaniem większej pojemności kupować nie trzeba. Aczkolwiek gdybyście mieli dużo filmów, powiedzmy zdjęć, no to wtedy dobieracie dysk, pojemność dysku pod swoje potrzeby. Budżetowy, tani zasilacz Silentium PC Elementum 2 350 W, mocy też w zupełności tutaj wystarczy z dużym naddatkiem. Zestaw za 3100 zł z Intelem i3 10100F na płytce B560. Dlaczego taka płyta, nie B460, która jest tańsza? Otóż na tej płycie nie można posadzić, znaczy nie można uruchomić pamięci, znaczy pamięci nie będą mogły pracować z zegarem wyższym jak 2666, stąd też B560 i pamięci 16 GB, bo do gier 16 to jest takie minimum teraz, 16 GB z zegarem 3200 MHz. Do tego RTX, przepraszam, nie RTX, GTX 1660 Super od KFA 2. Ta karta względem poprzedniego miesiąca o stówkę zdrożała, niestety, no ale nic na to nie poradzę. Tak czy inaczej, w tym przedziale cenowym za 1200 zeta jest to Cały czas najlepszy wybór. Zasilacz oczywiście mocniejszy, Verol 3500 W, też z nadatkiem mocy, no i dysk Kioxia NVMe o pojemności 1 TB. 3900 zł, tutaj mamy już 12 generację i trójeczki, 12100F z mocniejszą kartą graficzną RX 6600, dokładnie ten sam model co w poprzednich zestawach AMD, czyli Sapphire. Zasilacz ten sam dokładnie co był. No i oczywiście inna płyta główna z innym chipsetem pod 12 generację, B660M, jeden z tańszych modeli, jaki udało mi się wybrać, ale do tego procka w zupełności ona wystarczy. Gdybyście oczywiście potrzebowali innych feature'ów na płycie głównej, no to musicie dopłacić jakieś dwie stówki do lepszego modelu, gdybyście potrzebowali, powiedzmy, nie wiem, więcej slotów M2, czy też więcej wyjść, wejść, portów i tak dalej, i tak dalej. Dobra, 5100 zł i piąteczka 12400F, do tego płyta właśnie, o której już tam mniej więcej powiedziałem wcześniej, czyli mocniejsza, lepsza, z większą ilością portów wyjść i slotów M2. Gigabyte B660 Gaming X za 750 zł. W tej cenie moim zdaniem, jak na ten chipset, jest to naprawdę fajna i dobra propozycja. Na tej płycie spokojnie możecie wsadzić i dziewiątkę 12900K. Robiłem testy, sekcja nie wymięknie, jak najbardziej spoko. Chłodzenie do tego procesora i5 to Fera 5, nawet mi się zrymowało. Oczywiście chłodzenie boksowe dołączone do procesora sobie z nim poradzi, ale będzie, uwierzcie mi, bardzo głośno. Ok, karta graficzna RTX 3060, Gigabyte Eagle i szybsze pamięci Patriota Viper Steel 3600 MHz. Ten procek spokojnie ogarnie taką szybkość w Gear 1. Przypomnę, w Gear 1 mamy lepszą wydajność względem Gear 2, także też warto o tym pamiętać. Ale jak mówię, kontroler w procesorze spokojnie 3600 w Gear 1 będzie ogarniał. Zasilacz mocniejszy 600 W Verol 3. Dalej 6000 zł, też z i5 12400F w połączeniu z RTX 3070. Tutaj nie macie się naprawdę czego obawiać, połączenie tego procka z tą kartą jest tak najbardziej ok. Oczywiście, gdybyście posadzili tutaj 12600 KF, wydajność byłaby delikatnie wyższa, ale niewspółmierna do wydanych pieniędzy. Także moim zdaniem to jest taki sweet spot 12400F z RTX 3070. Nawet takie testy bodajże na x-kom robiłem, także gdybyście chcieli, to sobie zerknijcie. Płytka B660 Gigabyte'a Gaming X, ta sama dokładnie co poprzednio. Oczywiście nie ma tutaj przeciwwskazań, żebyście sobie pod tego procka wzięli tą płytę główną Gigabyte'a B660M. Też sobie spokojnie z nim poradzi, no ale to jak mówię, dobierać sobie płytę musicie też pod kątem, musicie dobierać sobie płytę pod kątem waszych potrzeb. Dalej. Pogubiłem się. Byłem już na... Dobrze, byłem już na tym zestawie za 6000 zł. Ok.
Dalej 8900 zł i 7 12700F w połączeniu z RTX 3080. Pamięci te same co poprzednio, płytka ta sama co poprzednio. Mocniejsze chłodzenie Fortisa do tej siódemki już jest zalecane. Fera 5 wprawdzie dałaby sobie radę, ale z pewnością byłoby sporo głośniej jak na Fortisie, także moim zdaniem warto te 5 dyszek do lepszego chłodzenia dorzucić. Obudowa Astrum AT6VTG, no i mocniejszy zasilacz Cruise Generator 850 W. I ostatni zestawik za 9200 zł. Tutaj mamy inną kartę graficzną, mocniejszą, RX 6950 XT, czyli zestawik typowo pod 4K. I też gdybyście w 4K tylko i wyłącznie grali, a nie w niższych rozdzielczościach na tej karcie, to można wsadzić tutaj Intela i5 12600KF. Macie 5 stówek w kieszeni, a wydajność praktycznie Wam się nie zmieni. Bo przypomnę, tutaj znaczenie w tej rozdzielczości znaczenie ma głównie karta graficzna. Moi drodzy, tak wyglądałaby moja propozycja zestawów na miesiąc październik. Gdybyście mieli jakieś uwagi, to śmiało piszcie w komentarzach, chętnie je uwzględnię. Jakbyście zauważyli jakieś babole, to też dajcie mi znać, to poprawię. Czekamy na nowe procesory Intela 13 generacji, czekamy na nowe karty graficzne AMD i Nvidia. Zapraszam Was też na moją grupę Czarno-Biali na Facebooku. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania związane z komputerami, to śmiało tam piszcie, szybko uzyskacie odpowiedź. Gdybyście też potrzebowali dobór jakiegoś konkretnego zestawu pod Wasze konkretnie potrzeby, to tam również coś takiego otrzymacie, że tak powiem. Przypomnę o polecanych zasilaczach, przypomnę o polecanych obudowach komputerowych i polecanych laptopach. Także ode mnie na dzisiaj to tyle. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.